Sorry, przez przypadek zatrzymałam nagrywanie, nie? X D. Więc tak. To wciąż dalej to samo. Ale no. W sensie, w sensie zatrzymałam nagrywanie, a nie zapauzowałam, więc to taka różnica. Więc macie dalej. Mojego narzekania na paradokument.
Możemy pójść jeszcze dzisiaj.
Nie wiem.
Jednak Mai udaje się przekonać siostrę do spotkania z prawnikiem. Po wykonaniu kilku
O, płaski komputer. <laughs> W sensie płaski ekran w znaczeniu.
telefonów z ogłoszeń umawiają się z mecenasem Januszem Gajdą. Kobiety chcą zasięgnąć porady na temat płacenia przez Michała alimentów.
Nie! Sio, sio! Tylko się waż. Poważnie, tylko się waż.
Jestem zdania, że nie ma prawa wyrzucić pani tak na bruk, w dodatku z małym dzieckiem. Na pewno jest zobowiązany zapewnić byt zarówno pani, jak i dziecku. Także uważam, że pani powinna dochodzić swoich praw i jest to w pełni uzasadnione.
Tylko że już mój mąż y, płaci alimenty na swoją byłą żonę.
Nic nie szkodzi. To nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Jeżeli chodzi o alimenty, nie ma najmniejszego znaczenia to, czy rodzic, który ma je płacić, posiada jakiekolwiek zobowiązania wynikające z innych związków. Oczywiście musi posiadać dochód, który jemu samemu zapewni byt na odpowiednim poziomie, jednak należy uwzględnić, że
Randomowo ma ciekawe czoło.
sąd przede wszystkim ma na względzie potrzeby dziecka, a dopiero później współmałżonka.
To ja bym pana
Jakieś... No nie wiem. Sio, sio, sio. No ja do kuwety iść. Tam kuwetę jest. Sio. Kuwety. Chodź, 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 chodź. No i tak to wygląda. Z tym kotem czasami. Weź to czasami pilnuj tego kota. Czasami.
jeszcze prosiła o to, y, by pan był takim łącznikiem między mną a moim mężem. Ja się nie chcę z nim spotykać, nie chcę z nim rozmawiać, bo ja na to nie mam siły i nerwów, y, więc bardzo proszę, żeby pan był takim pośrednikiem między nami.
To jest oczywiste.
Mecenas Gajda obiecał, że zajmie się sprawą tak, aby Daniela nie musiała kontaktować się już ze swoim mężem.
Mój mąż chciał dziecka i obiecał, że się nami zaopiekuje, a teraz zostałam na lodzie bez niczego. Nie mam nic.
Bo przecież ma zastępcze dziecko, więc po co mu to dziecko?
Cztery miesiące
W sumie to zabrzmiało jak Andrew z Miraculous, nie? Paradoks.
później. Daniela z adwokatem czeka w sądzie na rozprawę. Chce od Michała alimentów na siebie i na dziecko. Teraz jedynym źródłem jej utrzymania jest zasiłek dla bezrobotnych. Przed rozprawą Michał próbował zawrzeć z Danielą ugodę na wygodnych dla siebie warunkach.
Słuchaj, ja wiem, że ci należą się pieniądze, wiem, że to są sprawy istotne, ja to akceptuję. Słuchaj, ja ci daj pięćset złotych.
Jak Michał mi złożył tę niby ofertę nie do odrzucenia, to myślałam, że parsknę śmiechem.
Panie Malkiewicz, niech pan nie będzie śmieszny. Chyba nie sądzi pan, że moja klientka przystanie na taką propozycję.
Proszę pana, niech pan mi nie przerywa, ja teraz rozmawiam z klientką, dobrze?
Wyciągniemy od pana o wiele więcej, więc ja proponuję, żebyśmy omówili to na sali rozpraw. Dobrze?
Bardzo proszę, tak, oczywiście.
Najważniejsze, że jesteśmy już szczęśliwi i wiem, że Michał może
Ach, ciekawe, ile on będzie miał dzieci po tym. Tym podejściem.
zapłacić za to każdą cenę, żeby nam się udało. Powiedział, że chce się ze mną zestarzeć i ja mu wierzę.
Ehm, z Gruberem jest taka rzecz, że raczej się nie zastanawiacie razem. Bo będzie miał inną.
Sąd nałożył na Michała alimenty w wysokości dziewięciuset złotych miesięcznie.
Naprawdę bardzo
Ale dzwon nosi.
się cieszę z takiego obrotu sprawy. A najważniejsze jest to, że teraz nie będę musiała tak bardzo oszczędzać. Naprawdę jestem zadowolona.
Dobrze, dobrze.
Zadowolona jesteś z siebie, prawda?
Tak, tak, jestem.
Słuchaj, zmieniłaś się, co się z tobą dzieje? Co to się porobiło? Powiedz.
Wiesz co, ja się zmieniłam? Proszę cię, popatrz lepiej na siebie. I ty lepiej uważaj na tą swoją niunię, bo jeszcze cię zostawi i będziesz musiał kolejne alimenty płacić.
Co ty w ogóle gadasz, dziewczyno? Z nami tak nie będzie jak z wami.
Proszę cię, posłuchaj, jeszcze będziesz musiała chodzić do niego na te super ekstra zebrania do szkoły.
Tak, ja nie jestem tobą. Nie jestem tobą, dziewczyno.
A jak zostaniesz bez pieniędzy, to będziesz musiał nocami dorabiać i sprzątać szkołę swoją. Ona ma dopiero osiemnaście lat, jest w ciąży i po uszy zakochana w Michale. I skoro jest tak bardzo zakochana, to ja mam nadzieję, że jej się ułoży.
Miesiąc
Eee, aha, fajnie.
później. Rodzina świętuje urodziny Błażeja. Daniela pogodziła się z rodzicami. Rozstała się z mężem, dlatego matka i ojciec na nowo wspierają córkę.
Właz... A, to jest chłopak. <laughs> Okej. Nie, ale serio, to jest chłopak. Nie wiedziałam, nie zorientowałam się. Nie słuchałam, jak się nazywa.
No bardzo się cieszę, że, że się w końcu pogodziłam z rodzicami. Nasze relacje zaczęły się poprawiać.
Eee, ta, poprawiać.
No bo jak byłam z Michałem, no to było bardzo kiepsko. Teraz już z nim nie rozmawiam, płaci mi tyle pieniędzy, ile orzekł sąd i z tego co wiem, to już nie jest za Agnieszką. Trochę mi jest żal tej dziewczyny, bo tak jak ja zapłaciła za swoją głupotę.
E, ale to on jest groomerem. To on pielęgnował ludzi, więc... Dzieci głównie, więc...
Moja siostrzyczka jest wreszcie wesoła. Bardzo się cieszę, bo było mi jej strasznie żal. Teraz spotyka się z kimś nowym, o wiele lepszym niż tamten koleś. Ma trzydzieści trzy lata, jest bardzo miły, przystojny, rodzina go lubi.
Bardzo się cieszę, że
Jest przystojny, ale i tak jest wiele lat starszy, czyli jedenaście lat różnicy, więc... Tak ten związek to też się raczej długo nie przetrwa.
Daniela rozstała się z tym podrywaczem. Ostatnio jak kupowałem gazetę w kiosku, dowiedziałem się,
A nie, Błażej to jest ojciec, ja pierdolę. Ja się pogubiłam. O nie.
że został wyrzucony ze szkoły za to, że dotykał dziewczynę z drugiej klasy liceum.
I bardzo kurwa dobrze, że został wyjebany.
Mam nadzieję ogromną, że już nie będzie pracował z młodzieżą.
Daniela zrozumiała, że jej zauroczenie starszym o trzydzieści lat Michałem skazane było na porażkę. Po trudnych przejściach do jej życia wrócił spokój.
Lol.
Teraz z nadzieją patrzy w przyszłość.
Najbardziej cieszę się, że moje dziecko znowu jest szczęśliwe.
Ej, a może to jest prawdziwy ob... prawdziwe zdjęcie Jeffa the Killera? <laughs> Tak, to jest randomowy żart.
Niczego mi więcej nie potrzeba.
Twój stary. Dobra, skoro mieliśmy już jeden z głowy, to może teraz... Dobra, który tam... Trudne sprawy, osiemdziesiąty siódmy. Naruciaki. Te sprawy, co całości za darmo. Wielki powrót. Trudne sprawy jeden. Solet. Trudne sprawy. Zjadł twój dżem. Czy coś. Nie wiem, randomowy szukam. Dariusz Wanny.
Do Heleny. Mimo iż kobieta chętnie im pomaga, to Sylwii wciąż jest mało. Posunęła się nawet do zabrania kosztowności emerytce, które wraz z mężem zastawili w komisie.
Eee, no to grubo.
Chętnie pomagałam synowi, chociaż sama za wiele nie miałam.
Helena, mam zawał.
Oni potrzebowali tych pieniędzy, tylko było mi bardzo przykro,
siedemdziesiąt. Coś mnie zawsze drażniło, że zawsze te litery na początku zawsze są z małej. W sensie nie wiem czemu, ale przez to, że ja jestem chyba zbyt perfekcjonistyczna pod kątem pisania, to coś mnie w tym drażni i nie wiem, nie umiem tego wyjaśnić. To jest taka błaha rzecz, a jednak mnie drażni coś w tym. I tyle.
kiedy Sylwia zastawiła moją obrączkę w lombardzie. Przecież to była ostatnia moja pamiątka po moim mężu.
Matka Karola nie
A myślałam, że była ostatnia pamiątka po twojej mamie. Ale to było po mężu. No cóż, to jest smutne, ale jednak po mamie byłoby dużo mocniej.
potrzebowała pieniędzy, a to my mieliśmy kłopoty finansowe, a z tą obrączką, no myślę, że chyba zrozumiała.
Co?
Ojciec już tak długo nie żył, że pomyślałem, że to żaden dramat, że ta obrączka
Ta, bo rzeczy nie mogą mieć innego znaczenia niż bycie przedmiotem, który może sprzedać w Lombardzie. Tak, to tak jest, jak się żyjemy w popkulturze, w której co chwilę mówią, że przedmioty nie są ważne, bo to właśnie tak, bo... A co z tej, a co z więzią związaną z przedmiotem? W sensie przedmiot czasem może mieć większe znaczenie niż być tylko przedmiotem. Może być wspomnieniem po kimś i tego typu, więc coś mnie drażni w kreskówkach takim motywem. Tak, kolejna rzecz, która mnie drażni.
trafiła do lombardu.
Od jakiegoś czasu starsza pani ma problemy zdrowotne. Niestety syn w żaden sposób nie poczuwa się do obowiązku opiekowania się matką. Dlatego też Helena zatrudniła opiekunkę Alinę, która we wszystkim jej pomaga.
Tia.
Nie dawałam sobie sama rady. Kręciło mi się w głowie, a Alina przychodziła do mnie na parę godzin i pomagała mi. I było mi z nią bardzo dobrze.
Byłam bardzo zadowolona, że mogłam
Rok starsza ode mnie.
pracować u pani Frankowskiej.
Chwila, czy ona ma łapacze snów na kolczykach? Przecież niektóre moje ojcy mają, więc takie zwrócone.
Ona była zawsze bardzo dobra dla mnie i dla mojego dziecka. I mogłam brać Wadima ze sobą.
W ostatnich miesiącach Karol miał problemy finansowe. Nie stać go było na zapłacenie rachunków i czynszu. Dlatego poprosił matkę, aby mogli zamieszkać
<laughs> Kurde, tylko to durne.
u niej. Helena chętnie się zgodziła i oddała im piętro do dyspozycji. Mimo to Sylwia jest niezadowolona i nie docenia gościnności teściowej.
Cieszyłam się, kiedy Karol zamieszkał u mnie ze swoją rodziną.
Eee, co?
Nareszcie poznam jego żonę i jego dzieci. Chociaż Karol nie był ich biologicznym ojcem, ale dla mnie to nie miało żadnego znaczenia. I tak byłam ich babcią.
Ona nas wsadziła na pierwsze piętro, a tam było bardzo mało miejsca. Żyliśmy jak w stajni, ale ja
To ja, kurde, co ja mam czuć? <laughs> Gdzie kot się teraz podział, bo już kurde nie wiem. Ach.
Wiedziałam, jak załatwić tego starego babsztyla.
Co? <laughs> Co? Bo dzwonić po Tomasza Hajto, czy co?
Trudne sprawy.
Nowa rodzina Karola od miesiąca mieszka z Heleną. Siedemdziesięciolatka bardzo stara się nawiązać nić porozumienia z wnukami i synową. Niestety bez skutku.
A do widzenia babci to kto powie?
Daj spokój, nie mamy czasu.
Cześć.
What the hell?
W tym nowym domu u matki Karola wcale mi się nie podobało. Rządziła Helena. Zachowywała się tak, jakby była naszą babcią.
Bo przecież po, nie po co ci nią więc przecież to jest urocze. Nie wiem. Zbyt wholesome osoba, aby tak, wiecie, no trochę to dziwne dla mnie. Taka abstrakcja dla mnie to po prostu, że można podchodzić do niektórych osób. Tylko dlatego, że nie jesteście spokrewnieni. Nie być więzi w ogóle żadnej. W sensie więź powinna działać w dość specyficzny sposób i no, wiadomo.
A my jej przecież wcale nie znamy.
Daj spokój, nie było aż tak źle. Co prawda, chciała z nami często rozmawiać, ale co tutaj się dziwić, w końcu żyła tyle lat sama.
Jak się pani czuje?
No w sumie dobrze się czuję, ale wie pani co, chciałabym się wykąpać. Pomoże mi pani, bo ja sama sobie nie dam rady.
Oczywiście zaprowadzę panią do łazienki.
O, jesteś.
Dzień dobry, pani się...
To jest pranie, które masz zrobić, a tu masz listę zakupów.
E...
Najpierw zrobisz pranie, wstawisz do pralki, a
Um, okej. Kobieto, to jest dla mnie, dla mnie okrutne. What the hell? Kurde. No. Hmm.
później po, pójdziesz po zakupy.
Ale pani Sylwia, to nie należy do moich obowiązków. Ja jestem opiekunką tylko pani Frankowskiej.
Ale o czym ty mówisz? Uważaj, bo możesz stracić szybko tą pracę.
Kobieto, what the hell?
Ale pani nie może.
Oczywiście, że mogę, ja wszystko mogę.
Ja wszystko mogę!
Alina to powinna siedzieć
Czemu Alina powinna wiedzieć, Julia, nie jesteś moim szefem? W tych czasach by ktoś tak palnął, byłoby to złotem. Kurde, nie wiem, czy to pająk, czy to pajęczyna, już serio patrzę na ten sufit i nie wiem.
cicho. Przyzwyczaiła się do tego, że tylko zabawia moją teściową i nic więcej nie robi. A ja wiedziałam dokładnie, ile ona zarabia. Za te pieniądze powinna dużo więcej robić.
Yy, w sensie opieka nad starszymi ludźmi nie jest dużym obowiązkiem, w sensie ja raczej bym się do tego nie nadawała, tak samo na opiekunkę, po prostu na żadnego typu opiekunkę bym się nie nadawała, z moją cierpliwością. Ale no, serio, niektórzy ludzie to mają spore wyzwanie z tym pracowaniem przy takich ludziach. Nie wiem, czemu wiele ludzi ich nie docenia. Po prostu to jest smutny fakt.
Że niektórzy ludzie, będący przykładowymi dobrymi ludźmi, którzy pracują i robią dobre rzeczy, są niedoceniani. Ech.
Co tak stoisz? Idź rób to pranie.
Ona była bezwzględna. Musiałam wykonywać pracę, za którą mi w ogóle nie płacili. Ale cóż miałam zrobić?
Prusko. Nie wiem, czy ona jest Ukraińcem, czy z Rosji, bo już nawet nie wiem. Bo ja nie ogarniam tego typu. Serio. Nie ogarniam.
Potrzebowałam pieniędzy, ponieważ mam syna.
Kilka dni później rodzina Karola wybiera się do restauracji, aby uczcić urodziny Anny. Sylwia nie chciała, aby Helena im przeszkadzała, dlatego starsza pani nie idzie z nimi.
Ale to jest smutne, weźcie ludzie. No, serio. Jako, może to kwestia mojego pokolenia, że jestem inną osobą niż tamci, ale to to smutne nawet dla mnie.
Były moje urodziny. Cieszyłam się, że Helena nie poszła z nami i że została w domu.
Jasne, co ona dała, a nie w prezencie? Bombonierkę za dwadzieścia złotych, co to był za
Ludzie, serio? Ja często dostaję jedynie bloki, słodycze, a jak ktoś mnie pyta, no może to kwestia tego, że jak się mnie pytają, to ja kurde nie wiem, co ja chcę dostać, bo czuję się skonfuzowana, kiedy się mnie pytają. I mówię bloki, szkicowniki, ołówki, coś. Bo ja kurde nie wiem, co więcej. <laughs> Ja serio jestem taki, taką dziwną osobą, która nie wie. Po prostu nie wie, jak, co odpowiedzieć. <laughs> Dlatego daję najbardziej oczywistą rzecz, bo kurde nie wiem. Serio mam problem z, z wyjaśnieniem tego chcę pod kątem. Bo serio ja czuję się zdezorientowana. Nie wiem, po prostu taka dziwna cecha u mnie jest, że ja czuję się zdezorientowana. I, ten, i to zdjęcie.
prezent?
Zawsze chciałam mieć dobry kontakt z dziećmi Sylwii. Chciałam ich traktować jak wnuków, ale oni nie chcieli ze mną nawet rozmawiać.
To jest w chuj, w chuj przykre. Serio. W sensie wiem, że trochę dziwnie się czujesz przy nieznanej osobie, która jest dla ciebie zbyt miła, ale no, szanujmy się. D N A, D N A nie powinno być związane z tym, jak traktujesz drugą osobę. A niestety popkultura i nawet paradokumenty promują, że D N A jest najbardziej ważne. Nie, kurde, nie jest ważne w tym kontekście. Relacja międzyludzka i D N A to dwie różne rzeczy. Kurde, ja nawet swojej siostry nie traktuję jak siostrę, bo już mam dość jej. Więc no, to jest taki rzecz.
Ale co, nie bierzecie ze sobą babci?
Nie, moja mama nie, mnie.
Nie, nie zabieramy. Teściowa się źle czuje.
Źle się czuję?
Wie pani, starość. Powiedziała, że
Starość, nie radość. Nie ty na emerytko? Co tam węszysz?
Ach, Jezus, emeryci. Ugh. Kurde, jesteś ciężka, serio. A jesteś Yoshida Terrierem! No. A Yoshida Terrier chyba miał być lżejsze. Tylko to ogarniam.
Że nie ma ochoty.
Nie miałam zamiaru przewracać swojego życia tylko dlatego, że mieszkałam z teściową. A ona przecież zawsze mieszkała sama i powinna się cieszyć, że mogła od nas odpocząć.
To
Co? <laughs> Serio, co? W sensie...
życzę miłej zabawy, ale muszę pójść do pani Heleny.
To było trudne. Z jednej strony moja rodzina, z drugiej strony moja matka.
Eee...
Mieszkaliśmy razem, działaliśmy sobie na nerwy. Nie wiedziałem, jak to połączyć.
Dzień dobry pani, dzień dobry.
Jak się pani czuje?
No dobrze, a dlaczego tak pani pyta?
Jak to dobrze?
Bo co?
Przecież pani źle się czuje.
Kto tak powiedział?
Pani synowa, co się stało? Może za- zabrać panią?
Ach, Sylwia.
Co się tu dzieje?
No, wnuczka miała urodziny dzisiaj.
Tak, ale... A dlaczego pani wtedy, jak dobrze, że to pani nie jedzie z nimi?
Nie, skarbie, ja bym tylko im przeszkadzała. Ja już stara kobieta, ja sobie tu w domu posiedzę.
Ale babcia nikomu nie przeszkadza.
Nie, skarb, ja bym na pewno, ja sobie tu posiedzę, albo się później położę.
Nie rozumiałam, jak można tak traktować panią Helenę. W Rosji nie ma czegoś takiego.
A, jest z Rosji. <laughs> Dobra, wszystko jasne. Ah, this is cute. O nie, pewnie będzie mowa nienawiści w komentarzach od y, tych ludzi, którzy za bardzo pie, PiS pokochali tego typu narrację T V P Info i wszystkiego. Bo jak wiadomo, Putin to oznacza cała Rosja. Wszyscy Rosjanie źli, bo Putin. Ugh, jak mnie to wkurza. Serio, ludzie, dorośnijcie w końcu i ogarnijcie się, bo serio to jest takie cringe'awa na maksa dla mnie. Kiedy, odróż-, kiedy ludzie nauczą się odróżniać rząd od ludzi, obywateli? Bo to oznacza, że wszyscy Polacy to powinni być... Dobra, to koniec, bo już wszyscy wracają.